Start. No jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, start. Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, to jest Europa Universalis 3 Mocarstwo Stanów Zjednoczonych. Szykujemy się na wojnę z Rosją, Turcją i Prusami. Okej, zaczynamy. Tutaj mobilizacja już jest prawie że dopięta na ostatni guzik. Oczywiście guzik tego naszego na szybkości stworzonego planu. Rządzimy, a jak? Tutaj mamy... O, już mobilizują potężne pułki. Potężne pułki na granicy. A my potężne pułki też tutaj. Tu. Kurde. 130 tysięcy wojsk lądowych może tutaj się znajdować. Tutaj mamy setkę. Dobra. Sytuacja jak wygląda? 105, 105. 80. Tutaj płynęliśmy do Londynu. Się do prawie Londynu. Do Norfolk. Prowincji. Rzucamy marinesów naszych <clears throat> na brzeg do Szwecji. <clears throat> Wracać, ej. Co wy, kurde. <clears throat> Zobaczymy, jak to pyknie. Chyba żebyśmy wzięli bardziej z tej strony. Zwiększyli natarcie niż z góry. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Zwiększymy natarcie z tej strony i od dołu. Mamy casus belli na Frankfurt. Gdzie on z nami graniczy? Nie graniczy. Tutaj Prusy aż są, kurde.
Aha, okej. Dobra, dobra. Niech idzie w świat. Teraz będzie wojna, rzeź, masakra. I w ogóle. Taki będzie tutaj teraz Total War, że 29 to są życie. Wiecie co? Do Karpat idziemy. Jeszcze trochę generałów. Tu mamy jakiegoś generałca. US Army. Tutaj wszyscy są. Brak dowódcy. Marines, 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 Marines. Okej. A tutaj co mi się nazbierało? Kurde. 103 może być. Tu jest 105. Tutaj może być 80. Okej. Chyba jesteśmy gotowi. Turcja jak się mobilizuje. Zaraz taki nalot zrobimy im, że... Jak tam Rosja? Jak tam Rosja? Wesprzyj bunt. O fuck, widzicie, 1% tylko. Tutaj też 1%. 1. Mam bardzo dobrze ustabilizowane to państwo. Szmaty. O. Tutaj było 40, czyli wesprzemy bunty. Nie udało się. Porażka. Okej, odniósł sukces. Zapiszemy. Zapisz 43. I atakujemy Turcję. Rosja jak się włączy, to zaatakujemy Rosję. Okej, tu już dochodzi armia.
O. A nam spadło. Marines, Marines. Okej, wypowiedzieć wojnę Turcji. Wojna rewolucyjna. Wszystkie sojusze wchodzą. Rosja się włączyła. Tak, bach, wchodzimy na Rosję. Tu na Turcję z każdej strony. Zmasowany atak. Tutaj od strony Szwecji. Na Wołyń, na Podole. Prusy, subsydie wojenne. Ile? 2000. 2000. Jeśli takie prowincje to mnie nie rajcują. Wygraliśmy, rozdupczyliśmy ruskich. Teraz pogonić tych Turków osmańskich. Okej, z tej strony już są przygwożdżeni. O, tutaj turasy już padły. O fuck, 6000. No, 6000 pułków. O shit, ale nam zżarło. To nie będziemy tym szturmować. Do oblężenia sobie damy tam tą siódemkę, zmarnujemy. W tył, zostawimy, ale kurde, cała 50 poszła. Wiecie, Rosję tutaj trzeba trochę szybko przyszpilić. Oni tutaj mają te półki, galanty nawet. Mogą mnie wziąć w dwa ognie. Czekajcie, ja ich wezmę w dwa ognie. Okej, z góry idziemy. 50. Fuck. Ciekawie to wygląda, nie? Powiedzcie. Ciekawie, ciekawie. Tutaj ile mają? 6000. Zostawiamy do oblężenia.
Stówka, gonimy tą 56. Nie damy im się tutaj złączyć nigdzie. Opatrzcie, walczymy. Dostaną. Okej. To jest szturm od razu. Gdzie idą? Ałania. Wygrana. Dokąd uciekają? Van Ałania. To idziemy do Ałania. 60 lecą na nas, okej. Dostaną w dupę. Gdzie uciekają? Mochyjew. Tutaj jak? Tu dostali. Tak, dostali i uciekają. Tutaj dostali. Stówka ich pogoniła do Astrachań. Dobra, to możemy rozdzielić trochę te półki. Turcja już dostaje w dupę. Czekajcie, może Turasów by wykluczyć z gry i ruszyć na Rosję. O, fuck, przegraliśmy. W sumie Turasów jakbym wykluczył z gry. Turasów tam leją sojusznicy moi. Gdzie ja tu przegrałem? U góry chyba. Okej, u góry. Tak. Odmów. Zobaczymy, jak tutaj Turasów cisną. Ładnie, ładnie. Pociskają ich. Z każdej strony. O, właśnie tutaj te prowincje miały szmaty tureckie. Gdzie one miały? A, to nie, to w Polsce. <laughs> O, tutaj Niderlandy z tej strony mogłyby na Rosję wylądować gdzieś. Spójrzcie, nawet to ładnie wygląda, póki co. Póki co ogarniamy. Gdzie to idzie w ogóle? Tutaj idzie. Kurde. Kijów oblężyli mi. Fuck, 36 idzie.
Tutaj przegraliśmy. Okej, ale to już możemy się stamtąd ewakuować. Dobra, co tu mi może Turcja oddać? Fuck, przegraliśmy. Idą do... A, nie idą do nas, okej. Mekka. No to czwórka jest. Szóstki są ciężkie, ale czwórki idzie oblężyć. Tak jak wspominałem, spróbuję tutaj zająć to jest szóstka, fuck. To Monsul jeszcze. I... Monsul Iwan. Dobra, nie, no dobra, to Monsul no i... Co? No tak, okej. Zażądaj daniny, dajcie mi to, to. Ho, ho, Mekka, Medyna. Nie, tego to nie chcę. Uwolnij państwa, Bułgaria. Kraj Mameluków. Nie, tego to nie przyjmą, za dużo. Ale taką Bułgarię mogliby uwolnić. Irak to mi jest sranie potrzebny. O! O, w ten sposób. No to zrzeknijcie się tak. Damy już Grecji tę prowincję. Niech to będzie sobie Grecja i Bułgaria jest moim sojusznikiem. Tak więc zaraz do broni, prośba o zgodę na przemarsz wojsk. Świetnie, świetnie.
I tak, i przerzucamy wojska, które walczyły z Turcją, na front radziecki. Dobra, te wojska cofniemy. Tak, okej, przejdziemy sobie naokoło. Naokoło. Tutaj się zbierają na mnie wszystkie pułki. Okej. Fuck, tutaj 58 jest. Lasy już uciekają. Prusy wchodzą w sojusz. Gdzie uciekają do Gruzji. Mandżuria. No jeszcze ich mi brakowało. To nie był dobry pomysł. Dobra, my stąd uciekamy. Wycofujemy się. Prusy co chcą? Statusu quo. Już ich tutaj coś ciśnie? Jakaś Holandia? Akceptuj. Prusy status quo. Ciężką sytuację mamy tutaj. Taki korytarz udało nam się zrobić. Czekaj, Wołyń, to będzie Polska. Ja sobie Polskę stworzę jako wasala. Jak już. Takiego dość potężnego z tej strony. Okej, to Mandżuria mnie tutaj teraz wpienia. O, obsrają się. To już ci Niderlandy już, kurde, armię całą. Została sama Rosja. Zobaczymy, co to wyjdzie. Sama Rosja. Tak, taki mam teraz plan. Odwrót. Bronić Azerbejdżan. Glinian. Mazagaran. Ci kurde niech oczyszczą korytarz. Zażądaj daniny. Tutaj część Polski, tak? Ale to nie, to taki korytarz chciałem zrobić. W sumie zrobimy w ten sposób, że zażądamy daniny. Jest 24, o shit, to jest dużo.
Fuck, to jest za dużo. No nie, okej, będzie. Jeszcze możemy skubnąć. Polskę. Patrzcie, Polskę ładnie by uwolnili. Nie, nie uwolniliby, musiałbym ją bardziej przycisnąć. To co, uwalniać Polskę? To jest tak, okej. Na razie to nic nie zrobimy, ale tak, na razie, nie, weźmiemy, podpiszemy pokój. Zażądaj daniny i weźmiemy te części. 28. Pakistan. Finlandia by się uwolniła. O! To by był dobry tutaj sojusznik z tej strony. Finlandia. Ładowałbym hajsy w nich. Polska. Polska by była w ten sposób. Finlandia by była w ten sposób. Hajabajar jakiś. Kraina. Nie. Tak. <clears throat> Moim głównym celem będzie na razie, gdzie Latiwa niezła byłaby, uwolnienie Finlandii. Tu bym się raczej skupiał, ale tak, zająłbym, tak, napiszcie mi w komentarzu, czy mam po prostu ich uwolnić bezpośrednio jakie wolne państwa, czy jako moich wasalów. Czyli musiałbym ich zająć tutaj wszystkie prowincje i utworzyć i dopiero dawać im te. Tak więc napiszcie mi w komentarzach, jak lepiej, czy uwalniać od razu państwa, żeby sojusz był niezbyt trwały, ale żeby byli wolni, czy żeby tworzyć ich jako wasali moich podległych sojuszników, jak na przykład Szkocja czy Kanada. Tak więc napiszcie mi w komentarzach, a tymczasem wysyłamy coś takiego naszej Rosji. Czyli jeszcze weźmiecie, zrezygnujecie z... Okej, dobra. Takie coś wysyłamy Rosji. I Rosja co? Nie dostała w dupę? Dostała w dupę! Nawet dość mocno. W sumie nie musimy tych gównów robić. Weźmiemy tylko Zwiększymy. Okej, jakie tutaj pułki stoją? Tutaj mogą stać 50 tylko. Dobra, wycofka, jest wycofka do... Fuck, o, Azerbejdżan, nieźle. Nieźle Azerbejdżan, no, Glinian jest tutaj tak średnio najeżdża, ale Azerbejdżan. Azerbejdżan i do Glinian. Glinian. Tutaj te pułki wracają z powrotem przez Austrię do... O fuck, ja to jeszcze mam 50. Kurde. Zapomniałem o niej. Zapomniałem. Okej, dobra, do Ligura. Tutaj najwyżej na razie nie będzie nic. Tutaj to jest moja 12, to niech wraca z powrotem do Bernglenensus. Dobra, zobaczymy, czy wszystkie wojska są w odwrocie. I jak one tutaj odwrót robią. To jest tak. To są takie dość potężne wojska. Dość potężne pułki. Zostaniecie tu. Tu może zostać pułk 1. W Monsul ile? Jest 73, to za mało. Czyli wy sobie tu staniecie. Jak oni idą? Tak, tak, tak. Okej, wszystkie wojska idą na miejsce. Bułgaria oczywiście. To i tak, pozwolimy na przemarsz wojsk. Okej, i wyślemy im teraz hejsu. Niech te wojska sobie pobudują. Wyślij dar. Wyślij dar. No. O, dyplomatów nie mam, okej. Tak więc tak, tutaj wszystko siedzi ładnie. Leczymy teraz rany zadane nam. Tutaj wszystkie półki zebrałem, kurde, nawet i stąd. O, patrzcie, jeszcze tutaj stoimy. To nie, to musimy... To jest dziewiątka, 40, 50, ósemka, okej, tu. Okej. Patrzcie, Rosja już też tutaj mobilizuje swoje siły przy granicy.
A bez obaw, damy radę. Oni już są silni. No, jak cudnie. Jeszcze tylko zbrojownię machniemy. Okej. Wszystko doszło na miejsce? Wszystko doszło na miejsce. O, jeszcze niech dojdzie ten pługi. Kończymy. Okej, tak więc moi mili, to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z Europa Universalis 3, Mocarstwo Stanów Zjednoczonych. Co to? Akceptuj, wojna z Maroko, Albania. Świetnie. No dobra, no cóż. Można i tak. Dostali spore te prowincje, to teraz się szastają w wojska, w te wojny. Okej. Tak więc to było na tyle, jeśli chodzi o Europa Universalis 3, Mocarstwo Stanów Zjednoczonych. Zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się.